Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym poniedziałku w Growboxie. O, dzisiaj bez stresiku, na luziku możemy zrobić przeglądzik, trochę sobie pobeblamy. O, luziek. I cyk, nie? Pod liścia. <laughs> Tak, dobra, słuchajcie, ten pocięty Fusy Petiol. No, ten listek będzie znowu taki styrany. <laughs> To widać. To on się tutaj nawet nie mam jak go, słuchajcie, rozkręcić. Widzicie? No, tak, niestety. No, ale tam się ukorzeniamy. Ja wiem, że nic nie widać. Zresztą tam jeszcze korzonków nie bardzo coś jest. Nie ma się z czego cieszyć jak na razie. Dobra, tu poprzedni liścioł giganta, to już znamy. O nie, tego nie zauważyłam. Da się to odpyncnąć? Dupa tam, trzeba będzie znowu przyłożyć. Przyłożyć! Przyłożyć ci będzie znowu musiała, no. Tak, bo to nie wyjdzie. A tu na dole co? Aha, a na dole mamy takiego, o, dziada małego. Dobra. To się nie, za czym ty się teraz kręcisz? Czego szukasz? Ważna sprawa, ona tak tuptoli. Tuptoli, dobra, muszę się... Tu najnowszy. U monsterki. Tak, i widzę, że u Epi w odmianie Marble też. Tu taki nowiutki. O tutaj, elegancio. Dobra. Teraz tak. Co tutaj? U chojeczki. No, zwiększają się te listki. Zwiększają się. Wiecie, ja tak zaglądam tu, w to miejsce, bo tu jestem w stanie coś zaobserwować. Bo tutaj jak sobie spojrzymy, to jest tak trochę gęstawo, no nie? No to tutaj widać nowe listki, ale to wiecie, prościej mi pójść tam, bo tam ładniej to widać, no nie? Ładniej to widać. Dobra, no tu zagadka dla wytrwałych. Proszę bardzo. <laughs> Jaka roślina rośnie, ale tego zupełnie nie widać, o to. <laughs> Nie wiem. <laughs> Tak to właśnie wygląda. Dobra. Tutaj zrobiłam sobie taki mały szachermacher, bo tutaj stoi duszek, teraz stoją dwa, znaczy no takie <laughs> dwa gagatki, jak widzicie, jeden to już się o, tak? I Bidadari zmieniłam doniczkę na taką właśnie to oto dużą. Przy okazji, wiecie, tam coś z tym obcym porobiłam. No ale czekajcie, bo ja tu muszę wejść, a Epipremnum mi trochę nie pozwala. Czekaj na Epi, ty z tymi swoimi liśćmi. Dobra, tu był liściu. Muszę się upewnić. Tak, ten. O, to jest ten, co w zeszłym tygodniu był taki zwinięty. Wylazło to troszkę pomogłam i tu już widać kolejny w drodze. Dobra, czekaj no, trupie. Czekaj no. Czekaj no. Tutaj proszę bardzo. Po ogarnięciu tak wyglądamy. Tak, no ledwo człowiek coś tu zrobił, już są plamy, nie? Nie wiem, nie rozumiem. Nie rozumiem. Masz tu wszystko na świeżo, masz ty tu w ogóle korzenie, czy już ci zgniły? No są.
Strasznie szybko mi tu się wszystko gloni. A to niedobrze, wiecie, bo jak będzie za dużo glonów, to one zabierają wtedy bardzo dużo tlenu i coś tam w ogóle z siebie oddają. Więc tak, o Boże, jak tu śmierdzi. O ludzie! <laughs> Wzięłam jakiś głębszy wdech. Ej, jak tu wali hoją, Matko Boska. Dobra, no tu mamy tego drugiego trupa, no nie, tak, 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 tak. Tu mu idzie, patrzcie, taki gagatek. No i to jest ten, ta doniczka to jest ta, co stała tu, czyli to jest ten nasz pierwszy. No jego też ogarnęłam, tak? Tutaj też troszeczkę zgniła bulwa i korzonków trochę też podgniło. Matko, jak tu wali. No tu są jakieś korzonki, no nie? Jakby, no co ja mam zrobić? No nic nie zrobię, no. Jest jak jest. Co ja poradzę? Xanthosoma, to jest stan umysłu. Dobrze. U Bidadari widzę rurę. A ja nie chcę jej teraz przekręcać. Ja koniecznie chcę, żeby ona w tą stronę stała. Czy u tego drugiego ja coś znajdę? A, to jest pewnie najnowszy liściu. Ten, co go trzymam. No, jestem w stanie tylko tyle pokazać. I tak, tutaj widzę listek. O, w tym małym obcym. No i słuchajcie, o, tutaj to jest to coś, co było takie dziwne, zwinięte w donicy. No to tak się starałam zrobić, żeby to wyszło na wierzch, prawda? No i patrzcie, co my mamy tu. Widzicie tego zębula? Kolejny bejbik. Kolejny bejbik. Tak, dobra. Tu proszę kolejny kwiatek. Tak, żeby nie było. Te, jak one dają, to jak to się nazywa? Obowata variegata. Ja cię pierdzielę. Po prostu dramat. Te się już niektóre nawet osypują. Tak, i stukają. Tośkę straszą. Tu zaraz już kolejne w drodze. Te są akurat od obskury. To. Tak, a tutaj to. Tutaj to jest też obowata variegata. I tu jeszcze coś było. Nie wiem, czy ja chcę to widzieć. A, no tak, tu. Tu. I tam. Tak, dobra. No i tak, postanowiłam, słuchaj, zostaw mnie, o, widzicie, tu hoja mnie tłucze kwiatkiem. No to już jest w ogóle cudowne. To będzie kwiatek śmierdzący na samym środku boksa. Zwisający. O Jezus, nie. Nie wiem, po prostu to trzeba obciąć, powiem wam. <laughs> Naprawdę. Bo ja tak się trzącham się tak nad tymi hojami, mówię, a bo kwitną, dobra, nie, tyle energii, wiecie, tak z jednej strony jest mi żal, no bo co, roślinka bardzo dużo energii wsadziła w to, żeby zrobić kwiatki, utrzymać je i tak dalej, wiecie, rozwinąć, to naprawdę jest duży wysiłek dla rośliny i tak jest mi za każdym razem szkoda, mówię, a obetnę, ona tak się starała, nie? <laughs> Co prawda to śmierdzi mi, no co, jak, o Jezu. <laughs> Ale chyba to jednak trzeba będzie poobcinać, bo tu dziada z babą brak, tu nic nie widać. No nie, nawet jak zmienię rękę, o i tak wam pokażę, to i tak o. To jest jeden wielki zlepek czegoś, nie? <laughs> Wszystkiego. Po kolei po prostu. Dobra, w każdym razie postanowiłam tutaj przestawić Pink Lady. No ale wpierw, prawda, Red Veins. Red Veins tu ma nowego liścia i ma rurę. Tutaj nowy liściu i rura. Tak? Tutaj nowy liściu i rura. Tutaj jest ledwo co rozwinięty listek i już rura, czy kwiatek. Butelka strzeliła w kuchni. O nie, patrzcie. Jest tu kwiatek. Tam. Widzę go. I tu rura. Tak, no dzieje się. Więc właśnie postanowiłam przestawić Pink Lady tu, ze względu na to, żeby ona miała światełko, ale nie aż tyle, bo tutaj w tym miejscu ona jest zbyt zbita w sobie. No nie, bo tak jak tutaj na przykład w tej aglaonemie, no to my widzimy, tak, te listki się rozchodzą na boki i tak dalej. I tu nie ma znaczenia wielkość tych liści, bo te też nie są wielkie, a się rozchodzą na boki. Natomiast tu mamy jeden wielki zlepek liści. I jak widzicie, o tutaj ta rura powinna być wyżej i w ogóle w drugą stronę, a no tak nie jest, bo po prostu wydaje mi się, że światła było zbyt dużo. Tak więc właśnie przestawiłam i zobaczymy, czy to coś da. Czy to coś zmieni. Powinno. Tu na przykład najnowszy liściu nas wita. Dobra, tu widzę dwie rury. To jest proste. Tu i tu. Tak. Więcej szukać nie będę, <laughs> bo to jest i tak zbyt gęsto. Dobra. Teraz tak, bo tu się coś działo. Się działo się. O, i się dzieje się. O, jaki duży. Łocie florek. Dobrze, dobrze, dobrze. A tu co się dzieje? O, tu mamy na przykład nowe listki. Tu cały zbitek nowych listków u tej dracenki Milky Way. Te już dojrzały, patrzcie, jakie ładne. No, lubię tą odmianę. Lubię. Dobra, Yuzu. Yuzu nie daruje ci tej nocy, najnowszy liściu. To jest ten... On się chyba w zeszłym tygodniu dopiero rozwijał, no nie? Jakoś tak nie do końca pamiętam przez ten stres, który miałam. Ale wydaje mi się, że on był rurką taką, przynajmniej w pół jeszcze zwiniętą. Tak mi się zdaje. Tak, no i tu rura, więc Yuzu ciśnie, no nie? Patrzcie, mamy przynajmniej w Jeden liść na tydzień, nie? Tak można by było powiedzieć. Tak, dobra. Co tu teraz? A no tu. Tu słuchajcie, jest jakaś posłucha totalna. <laughs> Tu się nic nie dzieje. I albo ten Philodendron hederaceum variegata rośnie mi pięknie, albo tak jak teraz nic się nie dzieje. No nie? Tak, dobra. <laughs> Tak to wygląda. Tutaj się coś działo. A, słuchajcie, tutaj mamy wciąż tą rurę. Ona tutaj pozakręcana. Pozakręcane to wszystko. Nikt tu nie przyjdzie, nic nie zrobi, kurde blacha. No dobra, no dalej sobie radź, słuchaj, dziewczyno. Naprawdę, naprawdę. Ja myślałam, że ty sobie ogarnęłaś się, ale widzę, że nie. I tak, słuchajcie, tutaj ten skrzydłokwiat, biedny, on taki zaniedbany. Czekaj, Tosia, przesuń się. O, patrzcie, tak sobie krzywo tutaj rośnie, <laughs> bo wychodzi z doniczki. Tu nawet jego najnowszy liściu się prawie rozwinął. Tak, słuchajcie, dzisiaj będziemy sprzątać choinkę i wszystkie dekoracje świąteczne, więc ja będę miała okazję zejść sobie do piwnicy, wyjąć kilka pudeł z dekoracjami, bo to wiecie, mam dwa pudła z Halloweenem, dwa pudła z Christmasem, no nie? Może mi ta torba, <laughs> swoją drogą bardzo duża torba z doniczkami, wpadła za te pudła i ja tego po prostu nie widziałam, nie wiem. Może postawiłam i mi się zsunęło, ja nie mam pojęcia, gdzie jest torba z donicami. A ja potrzebuję do tego skrzydłokwiata, w sensie taki mam plan w głowie, że chciałabym do niego taką tą doniczkę, którą używam do antków. Taka, wiecie, wysoka, no nie? Więc chciałabym mu zmienić. No, tylko muszę znaleźć te doniczki. Poza tym nie będzie już choinki, więc z powrotem chciałabym te doniczki w domu mieć, bo ja z nich korzystam, no nie? I to dość często. Więc fajnie by było mieć je w domu. Dobra, no i tak, tu najnowszy liściu i tu rura. A tutaj mamy, o, takiego liścia. Będzie ładny, będzie ładny. No i patrzcie, już się też nam powoli palik kończy, o, zobaczcie. No, już tu też nie za wiele przestrzeni zostało. Rośnie to łajstwo? Jak nie wiem, ten nawóz to za dobry jednak. Żeby tak szybko rosnąć. Czy ja coś tu robiłam? No nie, nie robiłam. Ale. Tutaj mamy krystalinum z Magnificum z Luxem i tu widzę, że tam się coś dzieje w tym ząbeczku. Sponieczko. Tutaj mamy, o proszę bardzo, to jest Dark Crystal z Magnificum z Aosem, z Papillilaminum Darkiem, czy coś takiego. No to tutaj muszę przyznać, że nie widzę nic.
Tu może coś tam w tym dzióbeczku, ale szczerze mówiąc nie widzę. <laughs> Jakby nie jestem pewna, co tam się dzieje. Tutaj mamy tego Noida Noida, to jest najnowszy liściu tego Noida. To nie wiadomo czym to, z czego to i tak dalej. Więc tu najnowszy. Tutaj wrócił ten Odizy i on się zwie jak? Ajajaj, ajajaj, on się zwie... Tak się zwie. Proszę bardzo, tak się zwie. Tak, bo w zeszłym tygodniu go nie było. <clears throat> Bo ja go odstawiłam na regał. Niepotrzebnie, bo on powinien tu zostać. Także tu najnowszy liściu. Tak, no to jest ten taki, ten pogryziony, no nie, którego tam pryskałam. Dobra, i no i tutaj w tym. O proszę, tak, tutaj w tym. To jest nasz najnowszy liściu tu. A co ty masz takie dziwne plamska? Co to się dzieje? O co ci chodzi? Pokaż no. Interesujące. Co się z tobą dzieje? Czy to są pogryzienia? A robaczek gdzie? W takim razie. No dobra, to ja po prostu zrobię oprysk po całości. W każdym razie to jest nasz najnowszy liściu, który jeszcze nie skończył rosnąć. I widziałam... Tu coś widziałam. Tu się taki ciumpolek robi, tak? A znajdźmy ten poprzedni liść. A poprzedni liściu to jest ten. Tak? Dobrze mówię? No to się trzeba no tak, to tu jest ten poprzedni liściu. Dobra. Żeby nie było. <laughs> Mówię, ja się nie mogę obracać. Kurde, weź no Tosiek. Tosieniek, Tosieniek, Tosieniek. Weź dupę, weź dupę, tak. Dobra. Tutaj jest Błażeju i Błażeju to jest krystal z Magnificum Sforgetti Sforgetti Dark. To on tu ciśnie. Cisnął też z kwiatkiem, odcięłam. Tak, no i tam widać, że wychodzi zębul, więc spońko. Tutaj już mi zabrakło chęci, żeby go posadzić, choć powinnam. Natomiast jest w nawozie, więc niech on tam sobie rzepkę skrobie. Dobra. Czy coś się dzieje tu? No tam jakby... No nie, nie jestem przekonana. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, nie jestem pewna. Tak, no tutaj, no cóż, no nie. Tak, no ale całkiem nieźle ciśnie ten zębol, nie? Chociaż i tak długo to trwa. Strasznie długo. Dobrze. Usiądę, bo tutaj nam jeszcze zostało luksik, to najnowszy liściu luksika. I co się dzieje tu?
Może? Nie wiem, nie jestem pewna. I tutaj mamy o tego jego. Co to jest? Ostrość, halo. O, papilaminum z krystalem z Spurgetti. To może włóżmy tak trochę bardziej logicznie o tu z przodu. Jak Bóg da, bo tam korzeni mnóstwo. Tak ukorzeniałam. No <clears throat> tutaj z rewelacji to tu jest najnowszy liść. On sobie jeszcze wciąż dojrzewa. Już go było widać tydzień temu i 2 tygodnie, a on jest wciąż taki, widzicie, fefluniasty, no nie? Tak więc trochę mu to czasu zajmuje, ale mi tam się nie spieszy, niech on sobie robi. O Jezu, co to? O. Kolejny. <laughs> W sobotę byliśmy w Biedronce. I akurat fajnie, bo promocja była, no nie, na takie jakieś tam czekoladki świąteczne, inne pierdolety. I te były w dużo tańszej cenie. Mówię, a dobiorę Luśce wszystkie te unicorny, jakie widzę, i się okazało, że widzę tylko dwa. Mówię, dobra, biorę dwa. <laughs> Jakby trudno. No tam jeszcze inne misiaczki były, ale jakby Lusia sobie bardzo uwidziała tego jednorożca, no nie? I ona fajnie, bo ona w ten sposób pokazuje, że dobra, to już tam koniec ze śniadaniem, czy tam z kolacją, no nie, bo jak je i się już naje, to sobie idzie, szuka, gdzie on jest, zabiera go i na kanapę sobie z nim idzie, nie? Jakby to już jest done, ona już się najadła, teraz jest pora właśnie <laughs> na magię z unicornem. <laughs> Cały już tu ufefluniony, już tu wylizany, ucho jedne, ucho drugie, nie? A taki był ładny, patrzcie, taki był. Taki ładny, puchaty, nie? Bo Luśkę, zadek tego miśka w ogóle nie interesuje. Tylko tu. Tylko tu. Dobra. I co więcej, to sieniek. Oj, matka, tam matka. Pokaż tego O, tu kompocik, koleczka, unicornik. Rejestracja od koca. Weź to. Wymemlała go matka. Widziałaś, jak go wymemlała? A to by była taka dobry ten, podgłówek byłby dobry z tego. No wymemlane to nie, no. Tak szalała. A, pokażę wam. <laughs> To też jest zabawne. <laughs> Może wpierw powiem. Słuchajcie, nasze piesy, to tam można było zauważyć kątem oka czy coś na filmikach, że nasze piesy mają zabawki w takim pudełku przeźroczystym. No i ostatnie pudełko, jakie miały, to miały 32 litry. 32 litry zabawek w tym pudełku, no nie? I wiecie, to już się wysypywało, to już by trzeba było dokładnie układać, żeby to się ładnie wszystko pomieściło. No wiecie, przy psach i przy takiej ilości zabawek nie da się tego ładnie układać, no nie? Więc słuchajcie, stwierdziliśmy, że w sobotę wejdziemy do Pepco, no i zapewne już nie będzie tych dyrdymałów świątecznych i tak dalej, co nie? Może w końcu wejdą pudełka do sklepu, czyli takie, wiecie, rzeczy użyteczne, no nie? Domowe.
I słuchajcie, no tak mój plan był taki, że nie wiem, no może kupię tak, nie wiem, z 50 litrów, no bo już chyba większych w Pepco nie ma, no musiałabym do Action jechać, na drugą stronę wsi, a nie po drodze mi. Mówię, no tak z 50 chociaż, nie? To zawsze parę litrów więcej. I słuchajcie, nie ma. Więc co żeśmy kupili? A proszę bardzo. O. <laughs> Lusieniek? Oj matka, a co ty robisz? Ja tu gdzie mam? Proszę bardzo, kupiliśmy taką wannę, nie? To jest taka wanienka na pranie, taka misa na pranie, żeby było wygodniej wynieść. <laughs> No, to teraz jak Tosiek tam włazi, to wychodzi nie, że cały naelektryzowany, no nie wszystko to rozrzuca. Chociaż z tym żeśmy się liczyli, że tak właśnie będzie. No, ale właśnie może sobie tam cała wejść, bo do tego 32-litrowego też wchodziła, ale nie miała tyle miejsca i tyle przestrzeni, więc teraz powinno być jej zdecydowanie wygodniej. No, także takie pierdoletki. Tak, już śmiałam się, że psy już nie mają pudełka z zabawkami, tylko wannę na zabawki, nie? Później to nie wiem, co będzie. Po prostu kupię im oddzielne mieszkanie, nie? Jakby niech idą na swoje. <laughs> No, co tu więcej, skoro ja już im wanny kupuję do zabawek. No nie, później to już po prostu zrobię selekcję tych zabawek, no nie? Tak. I wezmę na przykład takie te 32-litrowe pudełko, część zabawek schowam i będę tak, wiecie, jak prawdziwa mama prawdziwym dzieciom robi zabawki na podmiankę, no nie? Czyli w tym tygodniu bawimy się tym i zabieramy te, a dajemy te drugie, no nie? To tak coś takiego będę robić. No. Co chodzisz? O co chodzi? Oj matka, no. Ja nie chcę się wyprowadzić bez ciebie. Dziady go jeden. A kto mi takie szumy tu wczoraj robił? Tak ganiała, tak latała, no wpadła, słuchajcie, w taki szał. Nie wiem, czy takiej się spodobało wyrzucanie zabawek z tej wanny. Czy wkurzyło ją to, że nie może znaleźć jakiejś zabawki, no bo wiecie, nie jestem przekonana, no nie? Tak latała po domu, tu cała taka nastroszona, każdy włos w inną stronę. Się wychopsiała z tymi zabawkami. Oj matka, no bo tak dobrze się bawiłam, tylko niepotrzebnie Luśka się mi tam przeszkadzała mi. No tak. Łebku, łebku. I co więcej ciekawego? No i kurde, znowu mamy świąteczny poniedziałek. Ja po prostu nie mogę dojść do siebie, jaki jest dzień tygodnia. Słuchajcie, niech te święta się już kończą. Ja wiem, że fajnie, że wolne, że można sobie posiedzieć w domku, pochillować i tak dalej, no nie? Ale powiem wam, że przez te święta, przez ten Sylwester, przez to wszystko, ja w zeszłym tygodniu dwa razy, przysięgam, dwa razy myślałam, że jest poniedziałek. I taka, wiecie, lekka panika we mnie wchodziła, bo tak, o mój Boże, jest ta godzina, ja nie nagrałam poniedziałku, o mój Boże, nie zrobiłam tego i tamtego, rzeczy bardzo istotnych, które robię w poniedziałek, których wymieniać nie chcę.
Mówię, wow, co ja mam teraz zrobić? Mówię, a jest tak późno, nie? <laughs> O co chodzi? I wiecie, po czym łapię za telefon i tak dalej, patrzę, ej, nie, spokojnie. To nie jest poniedziałek, jakby chill. Ale wiecie, ale emocje od razu mi uderzały, no nie? Bo myślałam dwa razy, że jest poniedziałek. I Paweł mówił mi to samo, że już dwa razy wydawało mu się, że jest poniedziałek, no nie? Tak więc <laughs> strasznie mi to na głowę weszło. No, także poniedziałek jest dziś, tego jestem pewna i znowu jest święto. Ale na szczęście pan Paweł stwierdził, że koniec tego świętowania, on jedzie przynajmniej do 15 do pracy, bo on tam ma silnik do wyjęcia czy do rozłożenia, już sama nie wiem, jakby on tyle rzeczy tam robi, a ja ich nie rozumiem, że już nie jestem pewna, czy on już ten silnik wyjął, czy on go teraz będzie już rozbierał, no ale w każdym razie pojechał taki zajarany, no nie? Mówi, że koniec tego. No nie dziwne, no słuchajcie, no ja jestem taka nudna, że ze mną siedzieć tyle czasu, to trzeba mieć naprawdę <laughs> power, nie? <laughs> Nie wiem, co zrobimy na stare lata. <laughs> O Jezu, no ale no. Ale tak. Tak, także jak wróci, to będziemy sprzątać te wszystkie gadżety i ja koniecznie muszę znaleźć doniczki. Całą dużą torbę donic muszę znaleźć koniecznie. Koniecznie. Bo tak jak tutaj te małe, co korzystam, to spoko, nie? Bo to mam. Ale mi jest potrzebna duża. Co prawda nie ta taka duża, duża, tylko taka mniejsza trochę, no ale nie mam już w domu nic, no nie? Bo tak w domu takie małe to mam. No i co? I słuchajcie, w czwartek, tak jak obiecałam, będziemy rozrabiać nawóz. Ja tu co prawda mam, ale spokojnie, dziś jest dopiero poniedziałek, więc ja to jeszcze wykorzystam. Najwyżej resztkę sobie zleję w jakieś pudełeczko czy tam co, no nie? I rozrobimy sobie nawóz tak cały w 100%, czyli skalibrujemy mierniki, bo niestety moje mierniki trzeba kalibrować, ale wpierw też sprawdzimy, czy nas nie oszukują, bo być może poprzednia kalibracja jeszcze wciąż się utrzymuje. Kto wie? <laughs> To różnie bywa, słuchajcie. Czasem po tygodniu jeszcze wciąż mi się utrzymuje od kalibracji, a czasem po 3 pomiarach już są rozkalibrowane. W każdym razie, no, zrobimy to wszystko, dokonamy pomiarów czystej wody, wody z nawozem, dodamy ten nawóz tak jak dodaję za każdym razem i to wszystko inne też. Pokażę Wam, jak dodaję. Oczywiście tam, wiecie, pomieszamy, odczekamy, znowu pomierzymy i tak dalej, no nie? Bo o taki film zostałam poproszona już dawno temu, no ale to się wszystko poprzesuwało, prawda? Bo jakby końcówka roku i początek roku ma swoje prawa, tak jakby wiecie, tam te podsumowania i tak dalej, no nie? I ostatni tydzień roku 2024 to było projekt krzem, więc jakby chwilę temat czeka, ale jak najbardziej wykonamy. Jak mówię, że coś zrobię, to zrobię. Chyba że, no nie wiem, nie podołam, ale nie, spokojnie, spokojnie. Robimy nawóz razem, tak jak go robię zawsze i dokonamy wszelakich pomiarów, tak żebyście wiedzieli. Choć już teraz muszę powiedzieć, że moje pomiary niewiele Wam dadzą, o ile nie mieszkacie gdzieś bardzo blisko mnie. A z tego co wiem, nikt z Was nie mieszka bardzo blisko mnie. Więc jakby wiecie, pomiary mojej wody to są pomiarami mojej wody. Wasza woda może być zupełnie inna. Szczególnie jeśli nie mieszkacie nawet w mojej wsi. Chociaż i nawet w mojej wsi, z tego co wiem, woda jest jakby z dwóch różnych źródeł, co jest dziwne, bo jakoś tak dziwnie tutaj coś jest. Jakby tak, bo czasem jest tak, że jak w Pruszkowie jest jakiś taki główny remont i wyłączają główną rurę z wodą, to my mimo wszystko wodę zimną mamy. No to skąd? Hello. Prawda? Z jakiegoś innego źródła ta woda tutaj idzie. Nie wiem dokładnie w takim razie skąd, bo tego nie sprawdzałam. No ale, tak, jakby wiecie, pomiar wody jest bardzo indywidualny, bo każdy z Was będzie mieć inną tą wodę. Mimo że kran możemy mieć ten sam, tak, to jakby woda płynąca w nim zupełnie inna. No ale wiecie, nie? Taki filmik może Wam pokazać, jak coś robić, chociaż wiecie, ja tak nie robię za każdym razem. Prawda? To będzie film dla Was, w sensie tych pomiarów wszystkich. Ja ich nie dokonuję, bo ja wiem, jakie one będą. Prawda? Więc jakby wiecie. No ale o tym sobie pogadamy w czwartek. W każdym razie nawóz, na pewno sam nawóz sam w sobie zrobimy tak, jak to robię za każdym razem. 2 razy w tygodniu, prawda? Oczywiście to nie będzie miało... To nie będzie nawóz na projekt krzem, tylko nawóz dla wszystkich roślin, czyli tam krzemu dodawać nie będziemy. No jakby ja nie potrzebuję 8 litrów z krzemem, błagam. To ja nie wiem, na ile by mi to wystarczyło. Na jakieś 8 tygodni przynajmniej. <laughs> No, tak. Bo nawet nie litr zużywam w każdy piątek. I co więcej? Nie wiem, co więcej powiem wam. No taka rozbita byłam, kurde, przez te psie chorowanko. No, Lusia w zeszły poniedziałek dostała kroplówkę, dostała leki. Tak, później dostała bardzo, bardzo szczypiący zastrzyk i się popłakała. No, następnego dnia, to już był wtorek, na 7:40 mieliśmy kolejną wizytę i Lusia znowu dostała ten zastrzyk. No i co, leki. Leki dostaliśmy, ale to były takie leki, że tak powiem, ludzkie, tylko probiotyk dostaliśmy, psi psi. No i jest dobrze, no nie?
O, stópeczka musi być czyściutka stópeczka, coś mi się tu... Nie wiem, w co ja wdepłam? No właśnie, ty tak później wdepasz. Słuchaj, a może to ty bakterie przyniosłaś do domu, co? Bo ty żresz te kasztany i te żołędzie, wyszukujesz, spod ziemi wyjmujesz, kurde, może jakaś wściekła wiewiórka z biegunką gryzła takiego, co i to ty przyniosłaś te paskudztwo do domu. Matka, no gdzie ja? Co ty mówisz w ogóle? Jak to może być, że ja? Ja nic, zobacz, jakie ja mam małe stópeczki. No i tak. I co? I chyba nic więcej, powiem wam. Jakoś tak nic mi nie przychodzi do głowy. No, jakoś tak nie bardzo. Jakoś tak nie bardzo. Czy ja coś ciekawego jeszcze robiłam? Nie wiem. Nie wiem, ale wiem, że tu trzeba będzie oprysk zrobić, no nie? Jakby już się chyba pierdzielić nie będę, chyba wszystko tu już opryskam. Bo nie wiem. A i tam z tymi szkodnikami, kurde, człowiek się stara i tak ci jakieś dziadostwo przylezie. Ajajaj. Dobra, słuchajcie, no nic. Jakoś tak ruszyć nie mogę. <laughs> Ale się trzeba brać za jakąś robotę. Chyba nie. Nie wiem, co ja będę robić. Filmik zmontuję troszkę później. No, dobra, nic, słuchajcie, kończę, bo nie wiem, co tu ciekawego. Proszę bardzo. Magic Unicorn, obgryziony, obśliniony, wymemlany. Tak, szczęśliwy unicorn. Dobra, słuchajcie, więc widzimy się w czwartek. Ja Wam życzę pięknego i cudownego całego tygodnia. No i do zobaczyska. Pa!